Dzisiaj ładny dzień po brzydkim tygodniu, więc czas na przegląd owoców. Zacznijmy od Buddy. Jeszcze do tej pory się nie wybarwia, ale już większa nie rośnie. Ta rączka jeszcze troszeczkę ma, żeby podrosnąć. Zobaczcie na tam taką wygiętą troszkę, ale też ładna, duża. A tam czwarta sobie rośnie. Następnie grejpfrut, też niedawno zakupiony. Czerwona cytryna. Jeszcze ma troszeczkę czasu, żeby urosnąć. Tutaj moja cytryna ma sporo, sporo owoców. Są malutkie. Jakoś od dłuższego czasu nie rosną, więc pewnie już większe nie urosną. I kumkwat ma sporo, sporo owoców i kwitnie. Na razie znalazłem tylko jednego wybarwionego, ale też jeszcze nie podrósł na takiego, jaki powinien być. I cytryna skierniewicka, która rośnie normalnie w oczach. Z dnia na dzień jest po prostu dużo większa. Jestem ciekaw, jaka jeszcze urośnie. Tutaj mój nowy nabytek. Lipo. Tu jest, zobaczcie, jeden. Tutaj jest drugi oparty o gałązkę, jest jeszcze większy, rośnie. Tutaj trzeci. Tutaj mój drugi grejpfrut to ma dużo zawiązanych, ale żadnego większego. Tutaj cedrat Maxima. Tu są dwa schowane. Rosną też bardzo szybko. Ale jeszcze jak na ten gatunek jeszcze mają czas, żeby podrosnąć.
Tutaj moja cytrynka Lunario. Musiałem troszeczkę przyciąć, ściąć owoców, bo popękały, ale już są nowe, tegoroczne, które ładnie rosną. Także w przyszłym roku też ich troszkę będzie. A te też już niedługo powinny zacząć się wybarwiać. Tutaj kolejna Lunario. Z zeszłego roku nie przetrwały żadne owoce, także te, które tu widzicie, są wszystkie tegoroczne. Troszkę ich zawiązała. Także w przyszłym roku jakieś tam zbiory powinny być. A tu kalamondyna, która ma tych owoców po prostu mnóstwo. Jeśli je wszystkie utrzyma do następnego roku, no to w przyszłym roku będą ładne zbiory. Jeszcze mają dużo czasu, żeby podrosnąć i dojrzeć. Pomarańcza tylko ma jeden owoc. Powolutku sobie rośnie. Ale w przyszłym roku powinien też być dojrzały. Ta kalamondyna to po prostu z każdej strony ma tych owoców mnóstwo. I jednocześnie kwitnie. Tu jest jeden wybarwiony.